I to zaćmienie, obiecywałam Ci ten symbol, który otrzymałam, tą wizję, jak to zaćmienie chce, chce dla nas działać. Otóż oczywiście, że ryby to woda. I mm, ten symbol to jest rzeka, rzeka, która wylewa. Wylewa i zalewa swoją wodą okoliczne mm, tereny, okoliczne rejony. I możemy to interpretować z różnych stron, prawda? Ponieważ ktoś powie, no to jest powódź. Jeżeli oczywiście tej wody, woda zawsze symbolizuje nasze emocje. Więc emocje, wezbrane emocje, dużo emocji, one chcą wylać. I rzeczywiście możemy w tym, w tym sensie nazwać to pewną powodzią, ale kiedy jest tam już miejsce, kiedy zrobiłaś miejsce w swojej podświadomości, w sobie, kiedy pouwalniałaś ten symbol, ta wizja tej wzbierającej rzeki, tej wylewającej rzeki, to jest mechanizm taki sam, jak starożytni Egipcjanie wykorzystywali, czy też świętowali właśnie w sierpniu, pod koniec lipca, w sierpniu, kiedy ich święta rzeka Nil wylewał. Wylewał i zalewał okoliczne tereny, co oznaczało, że je nawadnia, że je spulchnia, że e, będzie, że przychodzi ta obfitość, która będzie związana z zasianiem tej wilgotnej, pulchnej, żyznej gleby, właśnie na którą wylała ta rzeka. Więc chcę, żebyś pomyślała o tym w ten sposób, ponieważ to wylanie czegoś, to wyjście czegoś jest związane z uwolnieniem tego, po pierwsze, ze zrobieniem przestrzeni na inne, na nowe i również to, co chcę tutaj wylać, to będzie równocześnie, można powiedzieć, tym czynnikiem użyźniającym, tym, można powiedzieć, tym nawozem, czy właśnie tą wodą, która przygotowuje teren na inaczej, na nowe.